Hejka!
Cześć, tutaj Gabi i Mikołaj. Dzisiaj troszeczkę inny film, bo mamy profesjonalny setup w naszym profesjonalnym domowym studio. Dzisiaj opowiemy Wam trochę o Rzymie, mieście, które samo w sobie jest wyjątkowe, każdy wie, ale w 2025 roku będzie jeszcze bardziej szczególne.
Dokładnie, w tym roku, w 2025 jest rok jubileuszowy. Oznacza to tłumy pielgrzymów, którzy będą chcieli uzyskać odpust zupełny, przechodząc przez święte drzwi w Bazylice Świętego Piotra. Ale nie martwcie się, podpowiemy Wam, jak uniknąć tłumów, jak zaplanować wycieczkę i co zobaczyć w Rzymie.
Zostańcie z nami. Zacznijmy od praktycznych wskazówek, jak najlepiej dostać się do Rzymu. Rzym ma dwa lotniska, my akurat przylecieliśmy na lotnisko Ciampino. Stamtąd można się bardzo łatwo dostać pociągiem, autobusem i pociągiem za 2,70 na dworzec Termini i my Wam bardzo polecamy tą możliwość. Jeżeli chodzi o taksówki, one kosztują w granicach 40-50 euro, więc nie do końca warto, szczególnie że pociąg jedzie naprawdę bardzo szybko. Jak już jesteście w Rzymie, to warto przemieszczać się albo na nogach, piechotą, albo korzystać z komunikacji miejskiej. Jest ona również bardzo tania. Możecie sobie kupić takie bilety 12, 24, 72 godzinne i korzystać z komunikacji miejskiej bez limitu. Możecie też wybrać jednorazowe bilety za euro 50. Tutaj macie naprawdę pole do popisu, jak tylko chcecie, tak możecie się przemieszczać. My polecamy Rzym zwiedzać na piechotę, dlatego powinniście zatrzymać się w samym centrum.
Ze względu na przewidywaną liczbę 35 milionów odwiedzających polecamy, aby noclegi rezerwować z wyprzedzeniem. Tak jak już Mikołaj wspomniał, najlepiej zatrzymać się w centrum miasta. My zatrzymaliśmy się akurat w apartamencie przy Piazza Farnese, który bardzo polecamy. Korzystajcie z portali takich jak Booking czy Agoda, żeby jak najlepsze oferty wynaleźć. Możecie też sprawdzać domy pielgrzymów, nie tylko hotele czy apartamenty, bo zwłaszcza w okresach, w których będą się odbywać jakieś wydarzenia, będzie trudno prawdopodobnie zarezerwować nocleg. Oprócz duchowych przeżyć Rzym będzie oferował w tym roku wiele kulturalnych atrakcji. Najlepiej sobie sprawdzić na stronie jubileuszowej, jakie są wydarzenia. Oczywiście podlinkujemy ją Wam w opisie, także zaglądnijcie tam i sprawdźcie, jeżeli wybieracie się do Rzymu w tym roku, co warto zobaczyć, jakie koncerty i wydarzenia się tam odbywają.
No dobrze, teraz najważniejsza część filmu, czyli nasze top 10 atrakcji Rzymu, miejsca, które koniecznie musicie odwiedzić, będąc w tym mieście.
Numer 1 oczywiście zaczynamy od największej atrakcji Rzymu, czyli Koloseum. Jest to największy amfiteatr starożytnego świata i jest bardzo popularny, chyba każdemu znany. Także jeżeli chcecie uniknąć tłumów, kupcie bilety online lub odwiedźcie Koloseum wcześnie rano lub późnym popołudniem. Ja podczas mojej wizyty byłam zachwycona Koloseum, widziałam je po raz pierwszy. Polecam je zobaczyć również po zmroku, nie tylko za dnia, bo wygląda magicznie, co zresztą możecie zobaczyć w naszym vlogu.
Kolejne miejsce to Forum Romanum i Wzgórza Palatyńskie. Naprawdę bardzo fajne miejsca, gdzie można iść na spacer. Tam również, jeżeli chcecie wejść do Forum Romanum, musicie zapłacić 12 euro. Kiedyś było to serce Rzymu. Obecnie jest to miejsce pełne ruin dawnych świątyń, łuków triumfalnych czy pałaców cesarskich. My polecamy wybrać się na Kapitol, stamtąd doskonale widać całe Forum Romanum z góry.
Numer 3 na naszej liście to Panteon. Panteon to jest najlepiej zachowana świątynia starożytnego Rzymu z niesamowitą kopułą. Wstęp kosztuje 5 euro dla dorosłych, ale jest bezpłatny dla mieszkańców Unii Europejskiej poniżej 18 roku życia.
Punkt numer 4, czyli Fontanna di Trevi. Wydaje mi się, że to najsłynniejsza fontanna na świecie, a już na pewno najsłynniejsza fontanna w Rzymie. Jest naprawdę przepiękna. Nie zapomnijcie wrzucić monety, żeby zapewnić sobie powrót do tego wspaniałego miasta.
A zobaczyć ją najlepiej o świcie, <laughs> bo wtedy nie ma tam nikogo. Numer 5. Schody hiszpańskie. Jedno z najbardziej malowniczych miejsc w Rzymie, są idealne na wieczorny spacer, a zachód słońca z widokiem na Rzym spod kościoła na górze schodów był niesamowity.
Numer 6 i 7 połączymy Wam razem. Jest to zwiedzanie Watykanu, a w Watykanie oczywiście warto wybrać się do Bazyliki Świętego Piotra oraz do Muzeów Watykańskich. Jeżeli chodzi o Bazylikę Świętego Piotra, jest to największy kościół na świecie i jest to najważniejszy kościół, jeżeli chodzi o wiarę chrześcijańską. Możecie w środku znaleźć takie perełki jak Pieta Michała Anioła. Możecie również wejść na kopułę bazyliki. Tutaj koszt to mniej więcej 8-10 euro. Muzea Watykańskie, jedne z najbardziej fascynujących muzeów na świecie, nie tylko w Rzymie, są ogromne, są nazywane najdłuższymi muzeami na świecie. Możecie tam spotkać nie tylko freski czy Kaplicę Sykstyńską, możecie zobaczyć również księgozbiory, możecie zobaczyć mapy, gobeliny, no i oczywiście rzeźby oraz obrazy. My bardzo polecamy, szczególnie że znajduje się tam wiele dzieł takich artystów jak Salvador Dali, Caravaggio, Tycjan czy Pablo Picasso.
Zdecydowanie polecamy, tylko pamiętajcie o tym, że się nachodzicie. Wstęp kosztuje między 20 a 25 euro w zależności, czy kupujecie online. Online jest droższy, ale polecamy to zrobić, ponieważ w sezonie są ogromne kolejki do kupna biletów. Numer 8. Zamek Świętego Anioła. Zamek Świętego Anioła to jest dawna twierdza papieży z widokiem na Tyber i Watykan. Jest to idealne miejsce na zachód słońca, ale nie tylko. Również jeżeli nie chcecie wchodzić do środka, z zewnątrz wygląda bardzo majestatycznie, a zwłaszcza w weekend w okolicy zamku rozkładają się dużo straganów, w których można wyszperać fajne pamiątki.
Numer 9 to nie miejsce, a to cała dzielnica Rzymu. Jest to Zatybrze, przepiękne miejsce znajdujące się zaraz za rzeką. Wystarczy przejść przez jeden czy drugi most znajdujący się niedaleko Piazza Navona i już znajdujecie się w tej klimatycznej, artystycznej dzielnicy. Jest ona naprawdę niesamowicie romantyczna, szczególnie wieczorami warto wybrać się tam do jednej z lokalnych restauracji na jedzenie, ale to też jest piękne miejsce, żeby sobie pospacerować, poprzechadzać się, poznać taką bardziej cichą i kulturalną część Rzymu.
Numer 10 to Piazza Navona i Campo di Fiori. Piazza Navona to jedno z najpiękniejszych placów Rzymu z fontannami Berniniego. Niestety podczas naszej wizyty były akurat w remoncie, ale teraz na pewno wyglądają majestatycznie. Campo di Fiori to jest idealne miejsce na poranny spacer, tam odbywa się targ, możecie wypić kawę we włoskim stylu, a po zmroku około 17 te stragany się zbierają i jest tam bardzo dużo fajnych również knajpek, w których możecie zjeść. Rzym to nie tylko niesamowite zabytki, ale również wspaniała kuchnia. My naprawdę uwielbiamy kuchnię z Latium i chcemy się z Wami podzielić naszym top 5. Zaczniemy od pizza al taglio, czyli niesamowita pizza na wagę. Jest naprawdę przepyszna i idealna na szybki lunch.
Ja bardzo polecam pasta alla carbonara, czyli słynna carbonarka, która jest oczywiście zupełnie inna niż taką, którą je się w Polsce. Jest to carbonarka bez śmietany, są tam tylko jajka, ser pecorino i pieprz.
I guanciale. Zdecydowanie warto. Jest przepyszne.
Oprócz tego jest podobna do carbonary pasta alla gricia i ona jest również z guanciale, czyli to jest ich taka szynka, taki boczek, z serem pecorino i czarnym pieprzem. Jest trochę bardziej prosta, ale równie pyszna.
Kolejna pasta to cacio e pepe, czyli pasta z serem i z pieprzem. Bardzo podstawowa, bardzo dobra.
A jeżeli ktoś nie przepada za tymi serami, to zapraszamy na amatriciany. Jest to idealna pasta dla fanów pomidorów i drobno krojonego mięsa. Jeżeli chodzi o jakieś przystawki i takie rzeczy, to my jedliśmy i polecamy fiori di zucca, czyli faszerowane kwiaty cukinii w stylu rzymskim, bądź różnego rodzaju supli, czyli takie kulki ryżowe z mozzarellą, a często w środku znajduje się tam również anchois.
To, czego na pewno nie polecamy, to nie polecamy kasztanów, bo kasztanów próbowaliśmy i smakowały jak ziemniak. Jeżeli po kolacji macie ochotę na coś słodkiego, to oczywiście Rzym jest miejscem, gdzie naprawdę warto być. My oczywiście polecamy tiramisu, chociaż Gabi bardzo lubi.
Lody pistacjowe.
Dokładnie.
Gelato.
Lody pistacjowe są naprawdę najlepsze na świecie. Rzecz najważniejsza dla standardowego Polaka, czyli ceny jedzenia. Jeżeli chodzi o ceny jedzenia, moim zdaniem one naprawdę nie są zbyt wygórowane. Jeżeli chcecie zjeść dobrą pastę, musicie zapłacić od 10 do 15 euro w takiej normalnej restauracji, która ma naprawdę dobre opinie w internecie. Pizze są tańsze, bo już za 8-9 euro zjecie margaritkę, ale oczywiście one też do tych 15 euro bez problemu dochodzą w zależności od tego, na co macie ochotę. Ceny deserów od 5 euro do 10 euro. Jeżeli macie ochotę napić się jakiegoś aperolka, przeważnie 7-8 euro zapłacicie i rzeczywiście w centrum Rzymu za takie pieniądze bez problemu zjecie dobry posiłek.
Ja tylko dodam, że jeżeli chcecie się czegoś napić, to polecamy bardzo Hugo Spritz. Alkoholowy, ale przepyszny. A jeżeli chodzi o miejsca, gdzie najlepiej zjeść, to my polecamy wybrać się na Zatybrze. Jest tam naprawdę super atmosfera, po zmroku jest ślicznie i jest mnóstwo knajpek z bardzo dobrymi ocenami, w których możecie zjeść.
I na Zatybrzu ceny są o kilka euro niższe.
Dokładnie. Dodatkowy plus. Rzym, zwłaszcza w tym roku jubileuszowym, może być zatłoczony, dlatego podpowiemy Wam również, jak tego uniknąć.
Tak, nasze rekomendacje są dosyć proste, ale człowiek często o nich zapomina, więc dzielimy się właśnie nimi. Według nas najlepiej Rzym zwiedzać albo z samego rana, albo późnym wieczorem, bo wtedy rzeczywiście ludzi jest najmniej. Przeważnie ludzie zaczynają zwiedzanie o 10, Kończą w okolicach godziny 18, wtedy udają się do restauracji, a jak chcecie zrobić przepiękne zdjęcie fontanny di Trevi, możecie nawet się tam udać i o 1 w nocy.
Mhm. Oprócz tego polecamy te największe atrakcje rezerwować online, żeby pominąć kolejki przed wejściem. W sezonie są one bardzo długie. A jak nie lubicie tłumów, wejdźcie w boczne uliczki. Są one przepiękne, naprawdę Rzym w każdym zakątku jest wyjątkowy. Idźcie poza utartym szlakiem.
Dokładnie. Pamiętajcie też, że możecie zawsze zajrzeć w mniej znane miejsca, może mniej turystom znane miejsca, a bardziej lokalnym. My na przykład polecamy bardzo ogrody Villi Borghese. To jest nasze top 10 miejsc, które warto odwiedzić w Rzymie. Pamiętajcie, że jest to tylko mała, zamknięta, wąska lista. Tych miejsc jest znacznie więcej. My na przykład polecamy bardzo zobaczyć wszystkie bazyliki papieskie, na przykład przejechać się kawałek dalej i zobaczyć bazylikę na Lateranie. Nam bardzo też podobała się bazylika Świętego Pawła za murami.
Przepiękne. Polecam.
Teraz czas na jedno z najczęściej zadawanych pytań, czyli ile czasu poświęcić na zwiedzanie Rzymu. Tutaj oczywiście nie ma jednej odpowiedzi. Można zrobić tak zwanego city breaka, przylecieć w piątek, wylecieć w niedzielę wieczorem albo w poniedziałek z samego rana. Wtedy macie 2-3 dni i Rzym wtedy też uda Wam się zobaczyć. Zobaczcie te wszystkie główne atrakcje, czyli zobaczcie Koloseum, zobaczcie Forum Romanum, zobaczcie starą część miasta, a może jeszcze zrobicie jakiś spacer w dalsze miejsca. Jeżeli zostalibyście 4-5 dni, wtedy rzeczywiście zobaczylibyście już wszystkie, wszystkie atrakcje Rzymu i na spokojnie, bez pośpiechu moglibyście przechadzać się uliczkami tego wspaniałego miasta. Jeżeli zdecydowalibyście się zostać tydzień, wtedy już macie czas, żeby zobaczyć kilka rzeczy, które znajdują się pod miastem. Możecie na przykład pojechać sobie nad morze, bo Rzym leży bardzo niedaleko morza, gdzie również znajdują się plaże. I to by było na tyle w tym filmie. Mamy nadzieję, że wydał Wam się interesujący i przydatny. Rzym to piękne, wyjątkowe miasto, pełne historii, pełne wspaniałych miejsc. No i mamy nadzieję, że dzięki naszym radom uda Wam się uniknąć tłumów, no i też uda Wam się zaoszczędzić trochę kasy.
Mamy nadzieję, że nasz filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, zostawcie lajka pod naszym filmem. Dajcie nam również znać w komentarzach, jakie są Wasze ulubione miejsca w Rzymie i czy byliście, czy się wybieracie, zwłaszcza w tym jubileuszowym roku.
Dzięki wielkie, że zostaliście do końca i obejrzeliście cały film. Trzymajcie się, cześć!
Pa, pa!